A więc jesteśmy z powrotem i witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry na tym kanale. Dzisiaj jest Stumble Guys, tak jest. Może w końcu znowu wygramy koronkę. No, najpierw trzeba przeżyć do tego. <laughs> Dobra, speedrun. Trzeba nadrabiać. No. Ktoś się utopił właśnie. Co za kasztan. Belzebub. Belzebub. Belzebubski kasztanik. Łatwo. O nie, nie zdążę, zdążę, zdążę. Zdążyłem. Nie! Debil. Dobra, easy. Nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz. A to dopiero początek. <laughs> Icy Heights. Ściga się do mety. Kolejny wyścig, więc let's go. Let's start. Pyk, lecimy. O, wcisnąłem się, ale jestem kozak. Lecę po drugie miejsce chyba. Wow, ale było blisko. Dobra, lecę po trzecie miejsce, żartowałem. Nie, jestem debilem. No, halo, resp mnie. Lecę po ósme miejsce. Żartowałem! Dobra, łatwo. Pyk! <laughs> Haha, piąte miejsce jednak. Tak jest, lecimy po finał. By the way, mam rycerza. I finał Laser Tracer do wygrania gierka, a ja jestem nocą, więc noc może to wygrać. Oby się udało. Byłoby miło. No chyba, że przyjdzie jakiś pajac, co postanowi, że będzie robił ślizgi właśnie, o tym mówiłem. Nawet się do mnie nie zbliżaj, zombiaku. Nawet się do mnie nie zbliżaj. Boże. Żeby ten zombiak tak odpadł, już by byłoby wszystko z głowy.
Nie, nie, nie! No debilu! Ja pierdzielę, co ja zrobiłem? No dobra, zobaczmy, kto wygra. Oby nie zombiak, oby nie zombiak. No i zombiak wygrał, matko święto. Lecimy dalej. Cannon Climb, ściga się do mety, tak jest. Lecimy, au. Au, atakować. Niu. Ła, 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 ła! Dobra, łatwo, przeżyłem. To był tylko troll mały. Tak naprawdę. Ojej, jak kopa. Gdupcy. Nie, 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 nie odbijaj się, debil. Błagam cię, gro. Ja nie mam czasu, jestem w dupcu. Ła. No nie, no co to ma być? Chamstwo. No nie zdążę. Nie zdążę. Okej, spin go round. Lecimy. Tak jest. Let's go. Lecimy. Musimy to wygrać. Dobra, tutaj tak, tutaj myk. I tu myk się wpierdzielamy, jesteśmy w topce, tak jest. Do wygrania to jest teraz już. Myk, dobrze, lecę go. Lecę go. No i gituwa. Gituwa numer 3. Pole po zwycięstwu, tak, tak. Oła. Ale Leprechaun dostał w łeb. No i odpadł.
12 seconds later.
<laughs> I kolejny meczek Jungle Roll ściga się do mety. Tak jest, podżunglujemy sobie trochę. Cium. Szybciej! Dobra, lecę. Jakiś wolny jestem, nie wiem, ten rycerz jest naprawdę jakiś ociężały. A! Dobra, żyję. Jeszcze. Lecę go! Lecę go! Lecę! O kurdełe. Ale zrąbałem, chyba nie przejdę. <laughs> Tak specjalnie się zabiłem, żeby jeszcze raz wrócić. Nie wiem po co, ale trudno. No nie! Dobra, zaliczyło mi, ale i tak już nie zdążę.
No. No nie zdążyłem. Easy. Pyk. Bye bye. Super slide. Ścigaj się do mety. To też jest wyścig. <laughs> Dobra, spróbujemy. Może się uda. A może nie. No wiemy. Nie, no debilu! Coś ty oddupcył! Głąbie! Już nie dam rady, no. Dobra, nadrabiamy! Nadrabiamy! Speedrun! Uuu! Dobre! O kurde, jak mnie wyprzedził ham. Ham i prostak! Wracaj tu, złodzieju! No i wyprzedzone hama. A, zblokowałem się, chamstwo. Ale to zrobiłem! Tak jest! Ale nadrobione! Piąte miejsce, uff! Bye bye. Lost Temple, ściga się do mety. Może będzie moje pierwsze zwycięstwo na tej mapie. Zobaczymy. A może nie. Zważywszy, że to jest wyścig, to będzie ciężko. Wow, jak goście biegną powalenie. Aaaa! Co to miało znaczyć w ogóle, no? Byłem w podskoku, oni mnie biją. Tak się nie bawię. Dobra, no już koniec. No nie pchaj się, zło... Jest! Po zwycięstwo! Tak jest! <laughs> Uga, buga. Kokido wygrywa grę! Tak jest, rycerz nieśmiertelny. Au, chciał mi tam ślizgiem zrobić, ale nie wyszło. Łatwo. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ja się z wami żegnam, więc
Wow, Pilot Crusher, uhu!